Witajcie kochani na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj będę testowała zdrapki z kolejnej dzielnicy Katowic. Trudno nazwać dzielnicę, ale ja to uznałam jako osiedle, czy jakoś tak. No, z centrum to są zdrapeczki. A dalej obowiązuje projekt 10 plus 2. Mamy jedną ekstra linię i Happy 7. Mój wkład to klasycznie 12 zł, charakterystyczny dla testowania dzielnic. Także więc bierzemy się za drapanko. A, i już się utworzyła linia w ekstra liniach. Dobrze. Szukamy Happy 7, 28, 15, bonusik, księżyc, 30, 14 oboczek, 16 z drugiej strony oboczek, 12, 29 oboczek, 22, 24, no i ostatnia liczba 23. P, P, D. No dobra. Cztery ostatnie symbole nam zostały w ekstraliniach. Gwiazdeczki. Szukamy. No i gwiazdeczka pozaznaczana. No i 3. Korona. Ja tu nie widzę żadnej korony. Podkowa. Na szczęście by się przydała. Podkowa. Kolejna podkowa. I kolejna podkowa. Jeszcze kolejna, jeszcze kolejna, jeszcze kolejna. I to byłoby na tyle. No i ostatni symbolik. Krab. Kolejna linia się utworzyła. Super, bardzo się cieszę. Dobra wiadomość dla mnie. Krab, czyli że będzie ogólnie plus. No dobra, patrzymy, co mamy pod obiema liniami. 10 zł, no i 10 zł, 20 zł. T, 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 wszystko się zgadza. Dla ciekawych to była zdrapeczka z numerem 15. No to co, na mój wkład 12 zł, 20 odzyskałem, to znaczy, że zyskałam 8 zł. Także dziękuję wszystkim, którzy zajrzeli na ten odcinek kolejny. To cześć, pa pa!